Cześć, witajcie. Ja jestem Zbyszek i dzisiaj wam pokażę, jakie aplikacje można hakować. Tutaj mam kilka z nich. Powiedzmy Subway. Super już. <clears throat> Już się włączam. I za chwilę powinien być. No. Jak widzicie, ja już trochę pograłem. Ale no, tylko wszystkie postacie mam. Dobra. Tylko jeszcze jedna rzecz. Nie pokazałem tego, ale jeżeli zrobi się tak, czy już to zrobiłem inaczej? Aha, zepsułem już to. Nie, bo czasem się psuje to. Co tutaj mamy? Dawno w to nie grałem. Nie chcę. Dobra. Jak widzicie, powiedzmy coś takiego. To działa. Bo tu jest pokazane. Przejdźmy do następnej. Następny będzie Hill Climb Racing. Zagrajmy. Tutaj musicie obrócić ekran, niestety. Już się włącza. <laughs> Halo. O. Zaraz powinno być. No. I mamy. Halo. Mamy. O. Jak widzicie, <laughs> no tylko kilka aut. Kilka, mówiąc kilka, wszystkie. Też patchowałem tak jak na początku ksem. Możemy wejść w sklep i najdroższą ofertę kupić. O. I reklamy usunięte. Jeszcze raz. Reklamy usunięte. Z diamentami tak samo. Przejedźmy się. Na przykład płatem. Niektóre pomaksowałem. Pojazd.
I jeszcze kilka takich spraw podczas jazdy. Jeżeli chcecie, kończą mi się powoli pomysły. Jeżeli chcecie, napiszcie w komentarzu, z czego zrobić serię. Bo mam na przykład grę The Escapist, Minecrafta i jeszcze kilka innych gier. Albo możecie sami napisać, z jakich gier mam zrobić serię. No, jak widzicie, działa. No to zabijmy się. I przejdźmy do ostatniej gry na dzisiaj. Ostatnią grą będzie Intro the Dead. W tej grze uciekamy przed zombie, zabijamy i tak tam. No, to już się włączy. O, możemy sobie zostać. A, nie dało mi. Halo. O. Play. Widzicie, kasma w nieskończoność. Nie wiem, czy wam pokazywałem, ale musicie podczas tego, jak to już wszystko zrobicie, co pokazywałem w pierwszym odcinku, tutaj tego nie zaznaczamy tego, zaznaczamy tylko to. O, bo jeżeli zaznaczamy to i to, to będziemy mogli tylko kupić raz w niektórych grach. Więc trzeba uważać. No. Od razu więcej hajsu. Zagrajmy sobie. No i zaraz kończymy odcinek. Pamiętajcie, żeby napisać.